Lepsze wioski i villagerowie w Minecraft. W dzisiejszym odcinku przedstawię dziesięć modyfikacji zmieniających osadników i pillagerów, dzięki którym wasza gra będzie bardziej rozbudowana i ciekawsza. Jeśli jeszcze nie macie suba z dzwonem, koniecznie to zmieńcie i zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. A jeżeli macie suba, sprawdźcie, czy na pewno macie dzwonek. Linki do modów w opisie filmu i na moim Discordzie.
Villager Recruits, Diplomacy Update.
Chcecie, żeby wasze wioski i bazy były lepiej chronione? Dzięki tej modyfikacji jest to możliwe. Wprowadza ona nowych villagerów wojowników respiących się w wioskach. Wśród nich znajdziecie wieśniaka z łukiem, kuszą, tarczą, mieczem, a także dwóch jeźdźców na koniach. Możecie ich zatrudnić za szmaragdy. Kiedy to zrobicie, kliknijcie na moba prawym przyciskiem myszy shiftem. Wtedy otworzy wam się jego ekwipunek. Możecie dać mu lepszą zbroję, bronię, jedzenie, a nawet mikstury, które będzie używał. W panelu możecie też wydawać polecenia. Między innymi możecie kazać mu za wami podążać, błądzić bez celu, pozostać na pozycji, atakować inne moby i wiele więcej. Jeśli nie znajdziecie w wiosce nowych wojowników, możecie stworzyć ich sami. Jak to zrobić? Na początku zlewelujcie osadnika zbrojmistrza tak, aby sprzedawał nowe bloki użytkowe, które dają pracę. Kupujecie je, kładziecie na ziemi i czekacie, aż zwykły villager weźmie robotę. Wtedy zamieni się w wojownika. Bardzo przydatna modyfikacja, dzięki której możecie stworzyć swoją własną armię osadników.
Female Villagers.
Dzięki tej modyfikacji w waszych wioskach będą respić się wieśniaczki, a dokładniej osadnicy, ale w wersji żeńskiej. Są nieco niższe od zwykłych villagerów, mają włosy dłuższe i węższe nosy, a ich głosy brzmią bardziej kobieco. Ale to nie wszystko. Są też illagerowie dziewczyny, które mają ciemne włosy. Ich zachowanie nie różni się od normalnych pillagerów. Dalej będą was atakować. Jednak z pewnością jest to ciekawy dodatek do rozgrywki.
Villager Golem Healer.
Golemy. Od zawsze wiernie bronią osadników i graczy przed agresywnymi mobami, często poświęcając przy tym własne życie. Czas to zmienić. Ta modyfikacja dodaje nowego osadnika, który potrafi leczyć golemy. Wieśniak ma pięćdziesiąt punktów zdrowia, na jego plecach znajduje się blok z kowadłem, cały czas ma zamknięte oczy i uwielbia spać pod drzewami. Jednak niech was to nie zmyli. Mob jest niezwykle użyteczny. Kiedy żelazny golem walczy i traci H P, osadnik zdejmuje kowadło z pleców, kładzie je na ziemi i tworzy mini golemka. Ten biegnie do normalnego golema i połączy się z nim, jednocześnie go lecząc. Dzięki temu sposobowi wasze golemy będą bardziej wytrzymałe. To jednak nie wszystko. Nowy osadnik posiada wyjątkową umiejętność. Potrafi podnieść kwiat maku i go powąchać. W ten sposób uzyskuje efekt regeneracji. Ma też świetne oferty handlu. Możecie od niego kupić między innymi totem, tarcze, części zbroi i enchantowane książki.
Tax Deep Villager.
Dzięki tej modyfikacji na waszym świecie będziecie mogli spotkać nową strukturę, podwodną wioskę pełną osadników. Generuje się na głębokim oceanie i składa się ze szklanych kul połączonych tunelami. Znajdziecie tam wszystko, co w normalnej wiosce. Jest golem, koty, krowy, snopy siana, no i oczywiście wieśniacy. Struktura prezentuje się genialnie. Wygląda jak podwodne zapomniane miasto tętniące życiem.
Illager Revolution.
Ten mod dodaje jeszcze więcej illagerów, ale nie tylko. Będziecie mogli spotkać też psy, koty i ptaki z twarzami pillagerów. Oto najciekawsze moby. Pillager górnik pojawia się w jaskiniach, jest bardzo irytujący.
Uwielbia kraść graczom cenne surowce, takie jak żelazo, złoto czy inne rudy. Gdy tylko was zauważy, podbiegnie, uderzy i wyciągnie przedmioty prosto z ekwipunku. Następnie spróbuje uciec. Często teleportuje się kilka metrów dalej i zaczyna wymachiwać rękami. Aby odzyskać swoje przedmioty, musicie go pokonać. Kolejny mob to rycerz Illager. Potężny przeciwnik władający magią nekromancji. Potrafi przywoływać zombie pillagerów oraz dziwne szkielety. Walka z nim jest wyjątkowo trudna. Zadaje negatywne efekty, takie jak mdłości oraz spowolnienie, a do tego potrafi się teleportować. Jego znak rozpoznawczy to ogromny miecz. Trzeci stwór to tak zwany poskramiacz bestii. Respi się w dżungli i zawsze ma kolegę, czyli zwierzaka przypominającego Illagera. Jest jeszcze dużo innych ciekawych mobów. Większość z nich agresywnie nastawiona do gracza. Są też nowe zbroje i bronie, na przykład ubrania Illagerów, miecze i kusza.
Villager Workers, Traveling Merchant Update.
Macie dość ścinania drzew, kopania i rozmnażania zwierząt? A może po prostu chcecie odpocząć i nacieszyć się widokiem minecraftowego zachodu słońca? Dzięki tej modyfikacji możecie mieć swoich własnych pracowników, osadników do wykonywania ciężkiej roboty. Do dyspozycji macie aż dziewięć różnych pomocników, potrafiących między innymi kopać, rozmnażać zwierzęta, łowić ryby i wiele więcej. Jak ich zdobyć? Na początek musicie zlevelować zwykłych wieśniaków, a dokładniej bibliotekarza, farmera, rybaka, rzeźnika i kamieniarza. Gdy osiągną odpowiedni poziom, będą oferować specjalne bloki, które dają nową pracę villagerom. Potem po prostu stawiacie blok na ziemi i czekacie, aż osadnik weźmie robotę. Pierwszym pomocnikiem jest wieśniak rolnik. Kiedy klikniecie na niego prawym przyciskiem myszy, otworzy się specjalny panel, w którym możecie zatrudnić osadnika. Przyjmuje płatność tylko w szmaragdach. Kiedy już mu zapłacicie, kliknijcie w moba prawym przyciskiem myszy shiftem, a otworzy wam się jego ekwipunek. Tutaj dajecie itemy oraz narzędzia, dzięki którym będzie mógł pracować. Rolnika najlepiej zaopatrzyć w nasiona, lepszą motykę i mączkę kostną. Następnie udajcie się w miejsce, gdzie ma pracować i kliknijcie klawisz X. Wtedy wyskoczy wam panel waszych pracowników. Klikacie farmera i gotowe. Wieśniak rozpocznie tworzenie pola uprawnego. Drugim ciekawym villagerem jest górnik. Da się go zatrudnić za dwadzieścia szmaragdów i możecie kazać mu kopać tunele, pokoje i równać teren. Ich rozmiar da się dostosowywać. Jeśli dacie mu pochodnie, w trakcie kopania będzie je rozstawiał, dzięki czemu nie zrespią się agresywne potwory. Trzeci mob to drwal, który będzie ścinał drzewo i sadził sadzonki. Jest jeszcze rybak, który łowi dla was ryby, pasterz zajmujący się owcami i inni osadnicy, którzy ogarną wasze krowy, kury i świnie. Po wykonanej pracy osadnik gromadzi przedmioty w swoim ekwipunku. Na przykład górnik będzie miał bruk, węgiel, żelazo i inne rudy, które uda mu się wykopać w trakcie pracy. Uwaga! Wasi nowi pracownicy będą potrzebowali też wypoczynku i pożywienia. W przeciwnym razie mogą się zbuntować i nie będą pracować. Musicie stworzyć dla każdego z nich skrzynię i łóżko. Potem klikacie klawisz X i do każdego wieśniaka przydzielacie miejsce do spania i skrzynię. Do skrzyni dajecie pożywienie, które mob będzie brał, kiedy zgłodnieje. Według mnie modyfikacja jest genialna i mam nadzieję, że w przyszłości będzie więcej osadników z nowymi profesjami, których będziecie mogli zatrudnić.
Villager death messages.
Wracacie do domu i nagle okazuje się, że nie ma waszych osadników? Zastanawiacie się, czy po prostu odeszli, czy może zostali zabici. Dzięki tej modyfikacji już nigdy nie będziecie się nad tym zastanawiać. Gdy którykolwiek villager zginie, na czacie pojawi się dokładna informacja o jego śmierci wraz z koordynatami oraz przyczyną zgonu, a nawet nickiem gracza, który pokonał waszego villagera. To niezwykle przydatne, zwłaszcza gdy jesteście daleko od wioski. W przypadku ataku zombie lub pillagerów natychmiast dowiecie się, że osadnicy są w niebezpieczeństwie i będziecie mogli szybko zareagować.
Mischief Villager.
Ta modyfikacja dodaje dwanaście zupełnie nowych illagerów, cztery unikalne struktury i itemy, które urozmaicą waszą rozgrywkę. Oto kilka przykładowych mobów. Illager z ołówkiem. Jak sam twórca moda twierdzi, ten stwór wykorzystuje swoją wyobraźnię do narysowania creepera, pillagera i vexa. I faktycznie tak jest. Kiedy do niego podejdziecie, ten najpierw zaatakuje, a potem rozpocznie szkicowanie. Wtedy zrespią się dwuwymiarowe moby. Może wyglądają śmiesznie i niegroźnie, jednak nie lekceważcie ich. Rysunkowy creeper wybucha tak samo jak zwyczajny, a kreskówkowy pillager strzela z kuszy. Drugim ciekawym mobem jest Magnetizer, który potrafi miotać ogromnymi magnesami, przyciągającymi zarówno graczy, jak i inne moby. Po jego pokonaniu istnieje szansa na zdobycie jednego z magnesów, który z pewnością przyda wam się w walce. Trzeci mob to pillager z wodnym pistoletem. Potrafi strzelać wodą i bańkami, w których może zamknąć gracza. Czwarty to pillager uwielbiający imprezować. Rzuca wybuchowe prezenty i strzela konfetti, które zadaje obrażenia. Jest jeszcze fotograf, który was oślepi, pillager z szafą grającą i wiele więcej. Wszystkie z nich mają świetne modele oraz tekstury i będą pojawiać się w nowych domkach, małej twierdzy, a czasami w trakcie najazdów.
Mutant Villager.
Dodaję do gry mutanta osadnika, który pojawia się nocą w wioskach. Posiada aż trzysta punktów zdrowia i tylko wygląda strasznie. Tak naprawdę, jeśli go nie zaatakujecie, możecie żyć z nim w zgodzie. Da się z nim nawet handlować. Może wam sprzedać żelazną końską zbroję, bloki węgla, chleb, ziemniaki i wiele innych przydatnych itemów. Jest neutralnie nastawiony do gracza. Kiedy go uderzycie, rzuci się na was. Zadaje aż osiem serc obrażeń. Jeśli go zabijecie, dropnie mięso, które możecie upiec i zjeść. Stwór nie atakuje innych mobów z jednym wyjątkiem. Drugiego mutanta osadnika. Gdy postawicie obok siebie dwóch mutantów, ci rzucą się na siebie i będą walczyć, dopóki jeden z nich nie umrze.
Villagers Plus.
Ta modyfikacja dodaje nowe cztery profesje dla osadników oraz małe struktury, które będą generować się w wioskach. Pierwszy villager to oceanolog. Jego stanowisko pracy to akwarium. Specjalizuje się w handlu przedmiotami związanymi z podwodnym światem. Sprzedaje różne rodzaje koralowców i skrzydła i inne oceaniczne itemy. Drugi wieśniak to ogrodnik. Jego stanowisko to nowa specjalna doniczka na kwiaty. W jego ofercie znajdziecie różnorodne kwiaty oraz liście. Trzeci to okultysta. Handluje takimi przedmiotami jak ametyst, świece, kwarc czy butelki z doświadczeniem. Ostatni osadnik to alchemik. Ma najciekawsze trady, między innymi różne mikstury, łzy gasta, oddech smoka i inne cenne przedmioty. Villagerowie wyglądają ciekawie i na pewno urozmaicą waszą rozgrywkę.